Szanowni Państwo, jesteśmy w Nowej Dębie, w szpitalu powiatowym, który jest szpitalem przyjaznym wojsku. Jednym z kilkudziesięciu szpitali w całym kraju, który uzyskał to miano. Opowiem w ogóle o całej filozofii, dlaczego stworzyliśmy taki program w Ministerstwie Obrony Narodowej, szpitali przyjaznych wojsku, wspierających działania wojska, a wojsko ma za zadanie, instytuty medyczne, szpitale wojskowe mają za zadanie wspierać tego typu placówki zlokalizowane szczególnie w ścia- na ścianie wschodniej, na wschodnich obszarze naszej ojczyzny. Mają bardzo ważne zadania wynikające z sytuacji zagrożenia, ale wsparcia w czasie pokoju ludności cywilnej i żołnierzy przebywających na danym terenie. Jesteśmy dzisiaj cały dzień na Podkarpaciu z panią wojewodą Teresą Kubas-Hul, z panem posłem Adamem Dziedzicem, z całym zespołem, a tutaj szczególnie miło mi gościć wśród samorządowców z krwi i kości, którzy inwestują w ten szpital od lat, tak jak pan starosta Bartoszek, starosta powiatu tarnobrzeskiego, czy wójt gminy Gorzyce Leszek Surdy. Cieszę się z obecności zaprzyjaźnionych samorządowców na czele z starostą Marcinem Piwnikiem z powiatu sandomierskiego, z wszystkich, z panem burmistrzem Nowej Dęby, z którym też miałem okazję porozmawiać z dyrekcją tego szpitala, który mocno inwestuje w opiekę nad mieszkańcami powiatu tarnobrzeskiego, okolicznych miejscowości. To jest jeden ze szpitali powiatowych, który nie leży w miejscowości powiatowej, w, mie- w, mie- w mieście powiatowym, jest zlokalizowany w mniejszym ośrodku, ale jakże ważnym z punktu widzenia Wojska Polskiego i bezpieczeństwa państwa polskiego. Kilka godzin temu byliśmy na poligonie w Lipie, drugim co do wielkości poligonie w Polsce, gdzie działa kilka tysięcy żołnierzy każdego dnia. Są nasi sojusznicy ze Stanów Zjednoczonych, z Norwegii, z Republiki Czeskiej. Są sojusznicy, którzy przybywają tutaj szkolić żołnierzy ukraińskich, są żołnierze ukraińscy, ale przede wszystkim są żołnierze polscy. Trzy tysiące żołnierzy i pracowników zabezpieczających poligon i kilka tysięcy codziennie szkolących się żołnierzy na poligonie Nowa Dęba, Lipa, w różnych odsłonach, w różnych ćwiczeniach i zadaniach, które mają polecone. To potwierdza słuszność wyboru miejsca, w którym powstaje szpital przyjazny wojsku, bo tutaj ci żołnierze są. Pan dyrektor szpitala przedstawił dane mówiące o medycynie pracy. Dzięki obecności wojska liczba świadczeń udzielanych przez lekarzy medycyny pracy wzrosła kilkukrotnie w ostatnich latach. Szczególny wzrost jest w momencie, kiedy ja jestem ministrem obrony narodowej, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to, to jest ten największy moment wzrostu świadczeń udzielanych z tego zakresu. To znaczy, to jest bardzo dużo żołnierzy. To znaczy, że wzrosła liczba ćwiczeń, które się tutaj odbywają. To znaczy, że te inwestycje, które poczyniliśmy w obszarze bezpieczeństwa, rozwoju poligonu, zdają egzamin. Szpitale przyjazne wojsku mają wspierać w trakcie pokoju i być gotowe do udzielenia pomocy w godzinę zagrożenia, w godzinę, której chcemy uniknąć i robimy wszystko, żeby nigdy do niej nie doszło, ale musimy być na najtrudniejsze scenariusze przygotowani. Dzięki temu, że szpital został wpisany na listę przyjaznych wojsku szpitali, pani wojewoda mogła zarekomendować zakup sprzętu, trafi tutaj e, najnowocześniejszy tomograf komputerowy, będziemy rozwijać psychiatrię, pomoc, e, udzielanie pomocy. Również ta koncepcja jest e, przeze mnie jak najbardziej wspierana i będę pomagał, żeby się rozwijała. W przypadku traumy, doświadczenia pola wojny na Ukrainie pokazują, jak bardzo ważna jest opieka psychologiczna, psychiatryczna. Rozwijamy tą część odnośnie dzieci i młodzieży. To była jedna z pierwszych decyzji naszego rządu, żeby postawić bardzo mocno na wsparcie w momentach kryzysu trudnych dla dzieciaków, dla młodych osób, rozwój psychiatrii dzieci i młodzieży, ale również rozwój psychiatrii na rzecz udzielania wsparcia tym, którzy doświadczyli traum, traumy wojny, konfliktu zbrojnego. Medycyna pola walki zmienia swoją filozofię po Ukrainie i też dostosowujemy się i implementujemy nasze doświadczenia, które wyciągamy z tego e, okropnego, tragicznego konfliktu, ale to, co możemy zrobić na przyszłość, to lepiej się przygotować. E, dlatego szpital w Nowej Dębie będzie e, obszarem naszych inwestycji. Rozbudowa szpitala następuje, będzie rozbudowa związana z psychiatrią, ale również sale operacyjne. Chcemy wykorzystać piwnice jako zabezpieczenie schronowe, miejsc schronienia, ewentualnie do ewakuacji tam części szpitala i zabezpieczenia medycznego. Szczegóły są omawiane również z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, ponieważ nasza ustawa, którą nasz rząd przyjął i realizuje, dotycząca obrony cywilnej, której nie mieliśmy, jak przejmowaliśmy rządy i ją dopiero musieliśmy stworzyć. Nasi poprzednicy chcieli likwidować Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, a my wydajemy trzy dziesiąte procent P K B na rzecz obrony cywilnej samego Ministerstwa Obrony co roku, na rzecz obrony narodowej, czyli również obrony ludności cywilnej, będzie przekazywanych pięć miliardów złotych w tym roku. Już te środki trafiają do wojewodów. Teraz jest ostatni finał akceptacji decyzji. Tu jest bardzo mądra myśl podkarpacka, którą myślę warto zastosować w każdym województwie.
Że ten sprzęt, który zostanie za to zakupiony, będzie do użyteczności gminy, która go dostaje, czy powiatu, ale w wypadku, kiedy będzie potrzebny gdzie indziej, będziemy po prostu z niego korzystać wszędzie, gdzie to będzie potrzebne. To jest bardzo dobra koncepcja. Będę ją promował, żeby była zawarta we wszystkich umowach z tego tytułu. Szpitale przyjazne wojsku są dedykowane dla mieszkańców, dla tych, którzy tutaj korzystają ze świadczeń. Większość świadczeń to są mieszkańcy Nowej Dęby czy powiatu tarnobrzeskiego oraz okolicznych miejscowości, ale duża część świadczeń to też są właśnie żołnierze. Dlatego to współdziałanie, to współegzystowanie musi się opierać na wszystkich komponentach życia. Lokalizacja, akomodacja, zabezpieczenie medyczne, rozwój, wsparcie dla rodziny, bo to jest cała rodzina wojskowa. Wiele osób, wiele żołnierzy mieszka w okolicznych miejscowościach, a ci, którzy przyjeżdżają tutaj na jakiś czas, muszą czuć się bezpiecznie. Ten szpital daje bezpieczeństwo żołnierzom, daje bezpieczeństwo swoim mieszkańcom. Szpitale przyjazne wojsku będą uzupełnione kolejnym naszym działaniem i wpisują się w strategię powołania wojsk medycznych. We wrześniu zostaną powołane wojska medyczne. Będę Państwa informował o dowództwie tych wojsk. To jest też implementacja działań związanych z tym, co się dzieje na Ukrainie, przełożenie na nasz język, na nasze strategie bezpieczeństwa. Wojska medyczne będą miały za zadanie szkolenie, zagospodarowanie kadr medycznych, lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych będących w służbie w wojsku, czyli będących żołnierzami, ale również zbudowanie legionu medycznego, czyli osób związanych z zawodami medycznymi, szczególnie ratownicy, bo ich najbardziej będziemy potrzebować, ale i lekarze, i diagności, pielęgniarki, wszyscy, którzy chcą być przydatni dla drugiego człowieka, nie tylko w niesieniu świadczeń pomocy medycznej, ale w gotowości na sytuację zagrożenia, jeżeli zgłoszą się do Legionu Medycznego. Będziemy ich mieć zmapowanych, zbazowanych. Będziemy wiedzieć, kto, gdzie i jakie umiejętności ma. W czasie kryzysu, w czasie wojny będziemy mogli bardzo precyzyjnie dedykować ich. Nie każdy będzie żołnierzem. To tak jak w Cyberlegionie, nie każdy informatyk, który się do nas zgłosił, a w ciągu kilku tygodni zgłosiło się tysiąc osób, będzie żołnierzem i będzie służył w dowództwie komponentów Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni czy w Wojskach Obrony Cyberprzestrzeni, ale będzie w gotowości do udzielania pomocy. Jeżeli się ktoś zgłosi, to na pewno jego umiejętności będą wykorzystane w medycynie, a nie w okopach, bo chcemy bardzo precyzyjnie budować bazę umiejętności, bazę danych. Jestem wspólnie z panem pułkownikiem Kosowskim, dyrektorem całej Wojskowej Służby Zdrowia, nadzorującym całą Wojskową Służbę Zdrowia w Polsce. To jest Są szpitale, przychodnie, szpitale uzdrowiskowe. To jest cała organizacja służby zdrowia wojskowej, którą jedną z wielkich części będą wojska medyczne. Do tego potrzebujemy szpitali powiatowych, szpitali przyjaznych wojsku, żeby można było podnosić też te umiejętności, kwalifikacje, pozyskiwać te kadry i w pierwszej kolejności do szpitali przyjaznych wojsku będziemy też się zwracać z prośbą o to, żebyśmy mieli pełną informację i pełną bazę danych. Ten dzisiejszy dzień dobrze pokazuje, jak rozległe jest działanie wojska na samym województwie podkarpackim. Pierwsze, podpisanie umowy z miastem Rzeszów o przekazanie terenów, czyli współdziałanie z samorządem. Drugie, rozwój miejsc do ćwiczeń poligonu Lipa razem z naszymi sojusznikami. Trzecie, że żołnierz to nie jest tylko czas, kiedy ćwiczy na poligonie czy bierze udział w działaniach operacyjnych, ale to jest opieka nad jego dobrostanem fizycznym, psychicznym i społecznym, czyli nad jego zdrowiem. I do tego są potrzebne szpitale przyjazne wojsku, a dzięki temu, że są przyjazne wojsku, wojsko daje z siebie co, co, co może i środki finansowe, i umiejętności, i podnoszenie kwalifikacji. Dziękuję wszystkim, całej społeczności województwa podkarpackiego, parlamentarzystom, pani wojewodzie, panu staroście, dyrekcji szpitala, pracownikom szpitala w Nowej Dębie za to, że jesteście gotowi współdziałać z Wojskiem Polskim, jesteście gotowi nieść pomoc, tą medyczną, ale też tą w momencie zagrożenia. Wszystkim tym, którzy przyczynili się do w ogóle, do powstania idei szpitali przyjaznych wojsku, bardzo serdecznie dziękuję. To wzmacnia naszą odporność, to wzmacnia nasze bezpieczeństwo.
Szanowni Państwo, zanim będą pytania, mamy certyfikat specjalnie przywieziony tutaj dla pana dyrektora.
Tak jest.
To jest namacalny dowód na to, jak ważny jest ten program i jak bardzo go potrafimy honorować.
Zapraszam pana dyrektora, pana starostę. Proszę o przyjęcie tego certyfikatu uczestnictwa w programie Szpitali Przyjaznych Wojsku. Samodzielny Publiczny Zakład, Zespół Zakładów Opieki Zdrowotnej w Nowej Dębie. Wszystkiego dobrego, serdeczne gratulacje.
Szanowni Państwo, wiem, że jest kilka pytań. Ja oddam swój mikrofon i znajdę sobie drugi. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam. Ewelina Wojtusik, T V N dwadzieścia cztery. Panie premierze, chciałabym zapytać o drona, który spadł w Osinach. Czy wszystko tutaj zadziałało jak należy? Pytam o jego wykrycie i czas reakcji.
Oczekuję na raport dowódcy operacyjnego, więc to jest moje polecenie, to jest zadanie, które postawiłem przed dowódcą operacyjnym, przeanalizowanie całej sytuacji, wyciągnięcie wniosków i wdrożenie rekomendacji. To, co ja zrobiłem, obejmując funkcję ministra, to jest właśnie rozpoczęcie budowy obrony przeciwdronowej, której nie zastałem w takim zakresie, jakbyśmy tego oczekiwali i potrzebowali. Dlatego Tarcza Wschód, która jest systemem fortyfikacji, Ale przede wszystkim systemem dronowym i antydronowym. Dlatego podpisanie i przyjęcie całościowej koncepcji rozwoju wojsk radiotechnicznych, inwestycja około dwóch miliardów w radary pasywne i co najważniejsze, maj ubiegłego roku podpisanie kontraktu o zakupie aerostatów Barbara, które pozwalają obrazować naszą przestrzeń powietrzną od powierzchni ziemi kilka kilometrów do góry, czego dzisiaj nie posiadamy. Dopiero po moich decyzjach jest szansa, jest ta wola, że to uzyskujemy. Te aerostaty już za kilka miesięcy będą wchodzić do służby w siłach zbrojnych. Nie mieliśmy takiego sprzętu do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nikt nie podpisał wcześniej takiego kontraktu. Szkoda. Dobrze, że ja nadrobiłem w ciągu kilku miesięcy tą sytuację. Jedyny wróg, który jest, oprócz tych, którzy atakują Ukrainę, tych, którzy zagrażają naszemu bezpieczeństwu od lat, no to jest czas. Czas, który jest wrogiem niestety w kontraktach zbrojeniowych. Są z nami przedstawiciele Dezametu, jednej z największych spółek w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, to też warto powiedzieć. Milion trzysta milio-, miliard trzysta milionów złotych trafiło z Funduszu Inicjatyw Kapitałowych do Dezametu po to, żeby powstała tutaj fabryka amunicji. To jest też decyzja naszego rządu, mój, moja koncepcja ustawy o budowie fabryk amunicji, w którym i M O N się zaangażował, przekazując środki, i właśnie te środki trafiły do Mesko, do Dezametu, do Nitrochemu, trafiły do naszych spółek, powstają fabryki amunicji, dzięki temu też będziemy bezpieczniejsi. Wczoraj byłem w zakładach mechanicznych w Tarnowie, kolejnej spółce Polskiej Grupy Zbrojeniowej, tam są instalacje do Pilicy, do programu Pilica Plus, czyli obrona powietrzna bardzo krótkiego zasięgu, która będzie też skuteczna w działaniach antydronowych. To wszystko wymaga czasu, więc decyzji podjętych jest bardzo dużo. Teraz wdrożenie tego sprzętu, który kupiliśmy w służby w Wojsku Polskim. Z każdego dnia zdolności operacyjnej i zdolności zapewnienia bezpieczeństwa są większe. Wszystkie wnioski, które wyciągnę z raportu, będą natychmiast wdrożone i implementowane do działań w Siłach Zbrojnych Rzeczpospolitej.
Co teraz będzie nas chronić, dopóki nie zacznie być używany system Barbara?
Hmm. Chronią nas wszystkie te zdolności, które posiadamy. I bardzo dobra informacja również, którą dzisiaj przekazałem w Rzeszowie. Sojusznicy z Królestwa Niderlandów przysyłają z trzech posiadanych przez siebie dwie baterie systemu Patriot do ochrony nieba nad Polską oraz systemy antydronowe. Możemy liczyć na sojuszników. Pary dyżurne, które funkcjonują na terenie Polski, to są pary F szesnaście naszych samolotów. Ale żeby mieć większe zdolności, ja od pierwszego dnia zawsze zabiegam o obecność naszych sojuszników. Są Brytyjczycy, są Szwedzi, byli Norwegowie, Amerykanie, są Niemcy, będą za chwilę nasi przyjaciele z kolejnych państw, Holendrzy również ze swoimi F-ami trzydziestymi piątymi.
Więc to jest to wsparcie sojusznicze. I każdego tygodnia, każdego dnia wchodzi nowy sprzęt do ochrony i polskiego nieba, i polskiej e, granicy. E, to jest proces, gdzie decyzje podjęte kilka miesięcy temu przynoszą już za chwilę efekty.
I, ale dajmy, dajmy szansę następnym.
I teraz zmiana tematu. Ostatnie.
Bardzo proszę.
Dobrze, proszę.
Bardzo dziękuję kolegom i koleżankom.
Panie ministrze, Ewa Pajuro, Polsat News. Drugie podejście do tego samego pytania. Prośba o komentarz dotyczący aktu oskarżenia dla między innymi Mariusza Błaszczaka. Mariusz Błaszczak już odniósł się do tej sprawy, napisał, ten akt, że to, ten akt oskarżenia to zemsta, tutaj cytat Tuska, i że gdyby mógł zrobić jeszcze raz to samo, to by zrobił to, co zrobił. Prośba o komentarz.
Jeśli chodzi o sprawę, no to prowadzi ją prokuratura. I tutaj niezależna prokuratura ma prawo i obowiązek badać i kierować określone akty, jeżeli widzi ku temu przesłanki. Tak się dzieje. Jeżeli chodzi o samo zdarzenie z kampanii wyborczej dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przecież ewidentnie pokazanie tych materiałów niejawnych nie miało na celu jakiegokolwiek budowania bezpieczeństwa, bo jeżeli by miało, to dlaczego czekali osiem lat swoich rządów, żeby to zrobić? Dlaczego tego nie zrobili w pierwszym tygodniu, w pierwszym miesiącu, w pierwszej kadencji, przez pierwsze siedem lat swoich rządów, tylko robią to na dwa tygodnie przed wyborami, żeby nadać określoną narrację, żeby budować określony niepokój, żeby kłamać, żeby oszukiwać, bo przez oszustwo chcieli dojść do zwycięstwa, ale Polacy nie uwierzyli w to oszustwo i wierzę, że nie będą wierzyć w tego typu oszustwa. To było pod, podyktowane kampanią wyborczą, bo gdyby nie było i gdyby miało na celu, jeżeli uwierzyć w te wypowiedzi, że to miało na celu pokazanie, że strategie były błędne przyjmowane, że działania były źle podejmowane, to dlaczego tego nie robili przez osiem lat? Nie zrobili tego od razu, kiedy powzięli taką wiedzę. To to jest, to można powiedzieć, że to byłoby zaniedbanie. Jeżeli przez osiem lat czekali do dwóch tygodni przed wyborami w dwudziestym trzecim roku, żeby powiedzieć o czymś ważnym. Przecież to się nie skleja, to się nie trzyma ani ładu, ani składu. To jest jedno wielkie oszustwo, ta cała narracja teraz dorabiana, że to było, żeby zabezpieczyć Polskę. To było po to, żeby obrzucić błotem kłamliwym, żeby pokazać w przeinaczeniu działania, które zupełnie nie to miały na myśli, żeby oszukać wyborców, tylko po to było. A prokuratura będzie robić pewnie swoje w tej sprawie.
Chciałabym prosić jeszcze o odniesienie się do projektu, by zwolnić ministrów i wiceministrów z opłat za mieszkania z zasobów rządowych. Jakie argumenty stoją za tym pomysłem, jak się pan do niego w ogóle odnosi?
Ja, ja byłem ministrem, nie będąc posłem, i ponosiłem takie opłaty.
Ale czy powinny być zniesione pana zdaniem?
Nie, ja, ja myślę, że tutaj to jest wszystko już dość precyzyjnie uregulowane.
Bardzo dziękuję. Czy mamy, czy mamy jeszcze jakieś pytania?
To jeśli koleżanka już nie, nikt z kolegów, to jeszcze tylko u mnie jedno pytanie.
Do trzech. A nikt z kolegów, koleżanek nie ma więcej pytań. Bardzo proszę, ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie, zmiana tematu. Panie premierze, chciałabym pana zapytać, czy pan widział nagranie opublikowane przez portal goniec kropka p l. Na tym nagraniu, to jest nagranie pokazujące jedną z imprez, na której politycy PiS Łukasz Mejza i Kamil Bortniczuk obejmują się ramionami z prezesem P Z P N u Cezarym Kuleszą i śpiewają Barkę. Co pan o tym sądzi?
Nie, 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 nie widziałem.
Czy to jest obraza uczuć religijnych?
Wie pani, ja, ja się zajmuję poważnymi sprawami, e, bezpieczeństwem państwa polskiego. My dzisiaj zainwestowaliśmy w to, żeby Rzeszów miał e, coraz większą jednostkę, a mieszkańcy mieli komfortowe e, i dobre centrum, e, magistrat, obsługi e, mieszkańców, e, załatwiania swoich spraw urzędowych, żeby Rzeszów się mógł rozwijać i był bezpieczny. Ja dzisiaj mogłem zakomunikować, że nasi sojusznicy przyjeżdżają na Podkarpacie i będą wspólnie z nami chronić naszego nieba i chronić e, pomocy dla Ukrainy, naszej przestrzeni powietrznej. Dzisiaj miałem okazję zobaczyć, jak idzie budowa kompleksu szkoleniowego na poligonie Lipa, który współfinansowany, w największej części finansowany jest przez e, rząd norweski, o który o to też zabiegałem i są efekty i przywieźliśmy to na Podkarpacie, żeby tutaj było bezpieczniej, a żeby nasi żołnierze najpierw ukraińscy, a później przekazane to będzie na rzecz zdolności polskich sił zbrojnych, żebyśmy się mogli szkolić. Teraz jestem w szpitalu w Nowej Dębie, w szpitalu przyjaznym wojsku, żeby z ludźmi odpowiedzialnymi, tak, tymi, którzy stoją ze mną, samorządowcami, mieszkańcami tej ziemi, wzmocnić ten szpital i dzięki przychylności pani wojewody, całej administracji jest zakup tomografu, jest inwestycja w nowe budynki, jest to decyzja. To pan starosta Bartoszek powiedział, że jak jest starostą, to on buduje nowe części tego szpitala, to żeby jak najdłużej był, żeby jak najdłużej pełnił tą funkcję. Chcemy rozwijać tutaj psychiatrię, chcemy budować schron, chcemy, żeby wojska medyczne się rozwijały. To, to ja się tym zajmuję, a nie imprezami tam pana Mejzy czy kogokolwiek innego.
Bardzo dziękujemy za wspólnie spędzony cały dzień. Do zobaczenia, do następnego spotkania.
Dzięki, wszystkiego dobrego.